Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Dudziak i jestem właścicielem firmy Sekura Medio, która specjalizuje się w doradztwie oraz szkolenia w przemyśle i logistyce w zakresie B H P i P P O Ż. W dzisiejszym odcinku wdrażamy P P O Ż, odcinku czwartym. Dalej będziemy mówić o instrukcji bezpieczeństwa pożarowego. Pozostaniemy w rozdziale Warunki ochrony przeciwpożarowej. I jak pamiętacie, te warunki ochrony przeciwpożarowej to takie warunki, które wynikają z przeznaczenia, sposobu użytkowania prowadzonego procesu technologicznego, magazynowania i warunków technicznych obiektów, w tym zagrożenia wybuchem. Temat główny, przewodni to gęstość obciążenia ogniowego. Bardzo ważny wskaźnik, który jest przydatny przy codziennym planowaniu magazynowania, planowaniu procesów technologicznych, dostarczania surowców, a także w momencie, kiedy wynajmujemy, najmujemy obiekt. Każdy z osób uczestniczących w procesie wynajmu, najmu, czyli najemca i wynajem-, wynajmujący, taki wskaźnik, taką gęstość obciążenia ogniowego mieć powinni, co ułatwia obu stronom ustalenie zasad użytkowania obiektu lub pomieszczenia. Gęstość obciążenia ogniowego, zgodnie z normą, to energia cieplna, którą wyrażamy w megadżulach i która może powstać przy spaleniu materiałów palnych znajdujących się w pomieszczeniu, strefie pożarowej lub składowisku materiałów stałych i która to energia przypada na jednostkę powierzchni tego obiektu, wyrażona w metrach kwadratowych. Jakie są zasady ogólne przy obliczaniu? Przy obliczaniu gęstości obciążenia ogniowego należy uwzględnić materiały palne, które składujemy, wytwarzamy, przerabiamy lub transportujemy w sposób ciągły i znajdują się te materiały w danym pomieszczeniu, w danej strefie pożarowej lub na składowisku. Pamiętajmy, że gęstość obciążenia ogniowego powinna być obliczana przy założeniu, że wszystkie materiały znajdujące się w danym pomieszczeniu, w strefie pożarowej lub składowisku są równomiernie rozmieszczone na powierzchni w danym pomieszczeniu, w rzucie pomieszczenia, strefy pożarowej lub składowiska.
Oczywiście nie ma wymogu, że musimy rozłożyć równomiernie, ale zakładamy przy obliczeniu gęstości obciążenia ogniowego, że materiały te są równomiernie rozmieszczone na powierzchni. Co to oznacza? Możemy mieć w jednym pomieszczeniu, na przykład hali, duże składowisko, duży skład materiałów, ale obliczenie obciążenia ogniowego będzie na metr kwadratowy całej hali, chyba że hala ta ma wydzielone pomieszczenia, to wówczas dla każdego z pomieszczeń musimy również takie elementy obliczyć. Czyli gęstość obciążenia ogniowego będzie liczona na poszczególne pomieszczenia, a wskaźnik, który wyrażamy w megadżulach na metr kwadratowy. Suma tych gęstości będzie uwzględniona w jednym wskaźniku gęstości obciążenia ogniowego dla poszczególnych pomieszczeń. Przy obliczaniu gęstości obciążenia ogniowego musimy pamiętać, że występują materiały palne, w których uwzględniamy procentowy udział ilości rzeczywistej ich masy. I takimi materiałami, na przykład, gdzie materiały są przyjmowane do obliczeń dziesięć procent rzeczywistej masy materiału, są papier w rolach, papier w belach, drewno okrągłe, węgiel kamienny i koks w pryzmach i zwałach, zboże, wysłodki buraczane w stosach i pryzmach, płyty drewnopodobne ułożone w stosie ściśle, bez przekładek, zboże w zasiekach i komorach wykonanych z materiałów niepalnych, mrożonki owocowo-warzywne w kartonach, workach papierowych, workach foliowych, złożone na paletach drewnianych, w tym foliowanych. Przetwory owocowo-warzywne w puszkach, słoikach, butelkach, na paletach drewnianych, w tym foliowanych, w skrzynkach drewnianych, plastikowych i kartonowych.
napojach niegazowanych, napoje gazowane składowane jako wyrób gotowy na paletach drewnianych, w tym foliowanych, w skrzynkach drewnianych, plastikowych i kartonach. Dużo tego, ale jeżeli przystępujemy do obliczeń i zidentyfikujemy materiały, które mamy w naszym obiekcie, wówczas na podstawie danych z normy określamy rzeczywistą ilość, jaką bierzemy do obliczenia masy materiałów, które są uwzględniane przy obliczaniu gęstości obciążenia ogniowego. Tak jak mówiłem, mamy procentowy udział rzeczywistej masy. Tutaj wymieniłem dziesięcioprocentowy udział masy i materiały, które bierzemy pod uwagę, ale też mamy materiały palne, które przyjmowane są do obliczeń w ilości dwudziestu procent rzeczywistej ich masy. I przy obliczaniu gęstości obciążenia tych materiałów uwzględnia się tylko dwadzieścia procent masy rzeczywistej w następującej postaci lub w następującym sposobie składowania. I są to materiały zboże, cukier, mąka, kasza, w workach ułożonych w stosy, warstwy. Ograniczenie to nie dotyczy nasion oleistych. Mamy też papę smołową, asfaltową w rolkach, papier w, po-, w procesach poligraficznych prasowany w ściśle ukształtowane paczki półproduktu, tak zwane krudy, oraz jako produkt gotowy po obróbce introligatorskiej w pełnopaletowych warunkach o masie ponad czterystu kilogramów. Czyli mamy uwzględnione takie materiały. I jeżeli chodzi o inne materiały, które nie są wymienione w materiałach palnych, dla których przyjmujemy dziesięć procent rzeczywistej masy lub dwadzieścia procent, wówczas masa przyjmowana do obliczenia gęstości obciążenia ogniowego wynosi sto procent. Tak jak mówiłem, gęstość obciążenia ogniowego jest bardzo ważnym i przydatnym elementem, który pozwala nam na planowanie obiektów pod względem składowania materiałów, surowców, produktów lub też realizacji procesów transportowych w sposób ciągły.
Szczegółowe omówienie zasad wykorzystania gęstości obciążenia ogniowego w procesie magazynowania przedstawię w podcaście Wdrażamy B H P. Tutaj chciałem pokazać, że dzięki Instrukcji Bezpieczeństwa Pożarowego i prawidłowym jej opracowaniu, pracy, którą włożymy w znalezienie poszczególnych elementów do tej instrukcji, mamy jeden dokument, w którym zawieramy dane przydatne w codziennej pracy. Wówczas to Instrukcja Bezpieczeństwa Pożarowego nie będzie tylko dokumentem na półkę lub dla kontroli straży pożarnej, a będzie dokumentem, który odpowiednie służby, czyli odpowiedni pracownicy w naszym zakładzie będą wykorzystywać w swoich działaniach. Oczywiście każdy będzie korzystał z innego rozdziału tejże instrukcji. Jeżeli chodzi o dokumenty, z których gęstość obciążenia ogniowego możemy pobrać do naszej instrukcji bezpieczeństwa pożarowego. Szykując się do pisania instrukcji bezpieczeństwa pożarowego, bierzemy trzy projekty, jeżeli je mamy, ale gęstość obciążenia ogniowego zazwyczaj, no, znaczy nie zazwyczaj, źle powiedziane, na pewno znajdziemy w projekcie architektoniczno-budowlanym i w projekcie technicznym. W projekcie zagospodarowania działki lub terenu może to być, ale nie ma takiego wymogu i nie musi być. Wszystko zależy od projektanta i etapu, w którym tenże projektant projektuje zagospodarowanie działki lub terenu. Jak widać, skorzystanie z projektów daje nam wiedzę na temat gęstości obciążenia ogniowego dla pomieszczeń, podział stref pożarowych. Dzięki temu wiemy, jak możemy w danym obiekcie planować jego użytkowanie, składowanie materiałów oraz planowanie procesów produkcyjnych, a w przypadku, gdy część obiektu jest wynajmowana, to podajemy konkretną wartość obciążenia ogniowego dla danego pomieszczenia. Pamiętajmy, jeżeli chodzi o ilość, tą wartość podamy w ilości materiałów, bądź też jako wynajmujący będziemy uczestniczyć w procesie obliczania gęstości obciążenia w wynajmowanym pomieszczeniu. Pamiętajmy, że możemy wynająć pomieszczenie w obiekcie, w którym mamy własny magazyn, magazyn produktów, magazyn surowców. Wówczas osoba najmująca będzie miała pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o wykorzystanie pomieszczenia do celów magazynowych materiałów palnych. Tutaj jest też ważna informacja dla najmujących, że mają prawo otrzymać instrukcję bezpieczeństwa pożarowego, aby móc zapoznać się z warunkami ochrony przeciwpożarowej i określić zasady użytkowania pomieszczenia, które najmują. Dobrze by się stało, gdyby wynajmujący te warunki ochrony przeciwpożarowej uwzględnił w umowie. Wówczas obie strony pod względem ubezpieczenia nie będą miały miejsc konfliktowych i będą mogły w sposób zgodny współpracować. No i jeżeli chodzi o dzisiejszy temat, to tak jak mówiłem, rozwinę go w zakresie wykorzystania gęstości obciążenia ogniowego w podcaście Wdrażamy B H P, co pozwoli Wam zobaczyć, że wykorzystanie gęstości obciążenia ogniowego jest bardzo przydatne przy planowaniu magazynowania i rozmieszczeniu materiałów, produktów i surowców. A teraz podsumowanie dzisiejszego podcastu. Zadania do wykonania to sprawdzenie, czy w projektach architektoniczno-budowlanych i w projekcie technicznym mamy informację o obciążeniu ogniowym, czy nasze obiekty są podzielone na odrębne strefy pożarowe, czy mają wewnątrz jedną strefę, czy kilka, i porównanie tego z naszą instrukcją bezpieczeństwa pożarowego. Następnym elementem będzie inwentaryzacja materiałów. Na pewno jeżeli magazynujemy materiały, to powinniśmy wiedzieć, jakie mamy materiały, w jakich ilościach To przyda się do podcastu Wdrażamy B H P, w którym omówię, jak wykorzystać gęstość obciążenia ogniowego przy procesie magazynowania. A teraz dziękuję i zapraszam do słuchania podcastu. Następny odcinek będzie za miesiąc, a podcast Wdrażamy B H P już za dwa tygodnie. I na zakończenie, jeżeli chcesz być na bieżąco z praktycznym wykorzystaniem ochrony przeciwpożarowej albo B H P, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału. A jeżeli chodzi o ten podcast, zachęcam do naciśnięcia łapki w górę, co pozwoli innym na posłuchanie tego podcastu. Dziękuję bardzo, Krzysztof Dudziak, Sekura Medio.